Hej, skoro tutaj jesteśmy, to muszę Wam też powiedzieć, że jestem uzależniony. Jestem w dalszym ciągu uzależniony od czego? Jestem uzależniony od e, kofeiny. Dla mnie e, kofeina, mm, Red Bull szczególnie, mm, nie reklamuję tej marki, absolutnie nie reklamuję tego brandu, e, bo nazwijmy sprawę po imieniu. E, Piwo to też alkohol, e, e, a energetyk e, zawierający m, kofeinę to kofeina. Nieważne, jaki to jest smak, jesteś uzależniony od e, substancji, a nie od, e, a nie od smaku. Natomiast smak robi swoje, tak? Ta cała kombinacja smak, brand, zapach, w tym wypadku Red Bull najbardziej przypada mi do gustu. Ale teraz pozytywne zmiany. Jakie? Wyzwanie jeden dzień za funta, trzysta sześćdziesiąt pięć dni uniemożliwia mi picie tego czegoś. Dlaczego? Ponieważ nawet ceny tych najniższych, najtańszych e, energetyków, tych po pięćdziesiąt pensów, które mamy tutaj w Asdzie, jeszcze dietetycznych, bez cukru w dodatku, e, to jest pięćdziesiąt pensów. E, a mój budżet dzienny to jest jeden funt. Jeden, jeden funt. Dlatego też energetykom, całej tej przepięknej półce i temu mojemu uzależnieniu na rok czasu mówimy pa, pa, pa.